Cześć, to Marek z Trybu Solo. Dziś chciałem opowiedzieć Wam o grze Niezbadana Planeta, którą w Polsce wydał Portal Games. Dziękuję za przesłanie egzemplarza do recenzji. Niezbadana Planeta jest grą od 1 do 6 graczy, grą taką logiczną, trochę takim abstraktem, tetrisowatym, w którym Waszym zadaniem będzie skolonizować nową, niezbadaną <laughs> tytułową planetę. Będziecie wykładać różne kafelki, które mają takie kształty właśnie jak w Tetrisie. Na tą planetę starać się jak najbardziej optymalnie to zrobić, awansować na różnych torach, tam technologii, cywilizacji i tak dalej. I zdobyć oczywiście na końcu gry jak najwięcej punktów. Jest tutaj wariant solo. Teraz Wam pokażę, jak się w tą grę gra, a potem Wam powiem, jakie są moje wrażenia z rozgrywki. Tak prezentuje się Niezbadana Planeta podczas rozgrywki. Troszeczkę kafelków już na tą planetę dołożyłem, żebyście zobaczyli, jak to wygląda podczas gry. I tak, z lewej strony mamy tytułową <laughs> tortownicę, czyli taki wielki plastikowy element, w którym mamy wszystkie kafelki terenu, które będziemy sobie mogli podczas gry na naszą planetę dokładać. Ta tortownica się obraca, więc wyciąganie z niej kafelków jest bardzo wygodne. To obracanie ma też taki sens, że kiedy będziemy dobierać sobie stąd kafelki, no to w każdej kolejnej turze będziemy ją obracać, żeby móc dokładać i dobierać nowe kafelki. Na środku mamy planetę, tytułową planetę niezbadaną, którą my musimy zbadać. Pokażę Wam na tej planecie drugiej, która też jest w pudełku, bo mamy tych planszetek 6, bo w tą grę można grać w 6 osób. I na tej planecie mamy różne elementy. To są kapsuły ratunkowe, te niebieskie, które będziemy oznaczali takimi znacznikami. Je możemy wybierać, żeby zdobyć punkty na końcu gry. Mamy tutaj takie tereny z lodem, na który będziemy mogli kłaść kafelki z wodą, żeby tutaj na jednym z torów iść do góry. No i mamy te kwadraciki, które stanowią obszar planety, na który możemy w ramach tych kwadracików możemy dokładać kafelki. Z boku mamy takie punkciki i to są punkty, które dostaniemy na końcu gry, jeśli wypełnimy cały rząd albo całą kolumnę. W zależności od tego, który rząd wypełniamy, tyle punktów na końcu gry za każdy rząd i za każdą kolumnę dostaniemy. Tu mamy nazwę planety i tych planszetek mamy 6, no tu mamy 5 i jest na stole szósta, ale z drugiej strony tych planszetek mamy kompletnie inne planety, dlatego że jedna strona to są te same planety, gdyby wszyscy gracze chcieli grać na tej samej planecie, a jest opcja taka asymetryczna, gdzie na drugiej stronie mamy kompletnie różne planety, które różnią się jakimiś zasadami, różnią się sposobem gry, mają inny układ terenu i wszystkiego.
I analogicznie jest z korporacjami, dlatego że jest tak, że mamy planetę, ale mamy też z prawej strony planszetkę korporacji. Mamy w grze 6 identycznych korporacji, które nazywają się tam Universal Coalition. To tą korporację dajemy graczom w przypadku, kiedy wszyscy chcą grać to samo, ale z drugiej strony każdej z tych planszetek jest inna, jakaś unikalna, asymetryczna korporacja. Więc w tą grę można grać tak, że można dać wszystkim tą samą planetę, ale te asymetryczne korporacje, albo asymetryczne korporacje, asymetryczne planety, jak Wam pasuje. Więc mamy tą planetę, na którą będziemy dokładać kafelki w tej naszej tortownicy. Na planecie mamy kapsuły ratunkowe, które będziemy zbierać naszymi łazikami, które wyglądają tak, którymi będziemy mogli się poruszać po tej planecie, zbierać te kapsuły i zdobyć punkty na końcu gry. Mamy meteory, które też powinniśmy łazikami zbierać. One się pojawiają po dołożeniu konkretnych kafli. Jeśli kafelek ma taką ikonkę meteorytu, musimy ten meteoryt dołożyć po dołożeniu tego kafelka na naszą planetę. Jeśli w jakiejś kolumnie czy w jakimś wierszu na końcu gry znajdzie się meteoryt, którego podczas gry nie zebraliśmy, to za ten wiersz albo kolumnę z meteorytem po prostu nie dostaniemy punktów na końcu gry. I z prawej strony mamy naszą planszetkę cywilizacji, która wygląda w ten sposób. U góry mamy miejsce na kapsuły ratunkowe, które możemy odzyskać z planety. Tu mamy miejsce na meteoryty. Za każde 3 meteoryty na końcu gry dostaniemy 1 punkt zwycięstwa. I mamy 5 torów, które są jakby najważniejszą rzeczą w grze. Dlatego, że dokładając kafelki z tej tortownicy na planetę, będziemy awansować na tych torach. Pierwszy tor to jest tor cywilizacji. Jeśli awansujemy tutaj naszą kosteczką, te kosteczki wyglądają w ten sposób, takie są przeźroczyste, będziemy mogli odblokowywać karty technologii. Te karty technologii mamy tu u góry, zawsze ich dajemy tyle, ile jest liczba graczy plus 1. I to są jakieś takie technologie, które będziemy mogli, jeśli dojdziemy na tym torze do góry, jedną z tych kart sobie wybrać i ją używać. Tu na przykład dostaniemy 2 punkty zwycięstwa na końcu gry, tu dostaniemy 4 ruchy naszego łazika, więc zależy się od tego, jaką kartę na jakim poziomie sobie odblokujemy. Takie bonusy dostaniemy. Czasem to są bonusy na końcu gry, które czasem jednorazowe, które coś tam dają. I każdy taki tor ma też liczbę punktów zwycięstwa. Im wyżej na tym torze dojdziemy do końca gry, tym więcej punktów dostaniemy. Drugi tor, woda, nie daje jakby żadnych takich dodatkowych bonusów podczas gry, ale daje bardzo dużo punktów, można za niego dostać aż 10 punktów zwycięstwa maksymalnie na koniec. Tu jeszcze na niektórych torach jest taki znacznik synergii i to oznacza, że jeśli tu dojdziemy naszym kwadracikiem, kosteczką, to możemy podnieść dowolny tor również o 1 do góry. Potem mamy tor biomasy, czyli takiej zieleni, drzew. On nam pozwala dobierać takie kafelki biomasy, czyli takie kwadraciki 1 na 1. I jeśli taki kwadracik dobierzemy, dochodząc do tej kosteczką do odpowiedniego pola, od razu bierzemy go i dokładamy go gdzieś na naszą planszetkę. To jest spoko do łatania takich dziur, które gdzieś nam z dokładania tych tetrisowych kafelków zostają. Czwarty tor to mamy łaziki i dzięki temu torowi możemy po pierwsze odblokować łaziki, które mamy. Liczba łazików jest uzależniona od tego, jaką korporacją gramy.
I na odpowiednich polach tutaj odblokowujemy łaziki tu i tu. Jeśli takiego łazika odblokujemy, dokładamy go na naszą planszę i będziemy mogli nim jeździć. I za każdym razem, kiedy awansujemy naszą kosteczkę na jakieś pole z cyferką, o tyle pól możemy naszego łazika poruszyć, czy jednego, czy możemy te punkty podzielić na kilka, ale możemy jeździć naszymi łazikami po tej planecie, żeby zbierać kapsuły ratunkowe i zbierać te meteoryty. I ostatni tor to jest tor technologii, na którym też awansujemy. I dochodząc do tutaj odpowiednich pól typu poziom 1, poziom 2, poziom 3, poziom 4, odblokowujemy te unikalne zdolności naszej i poziom tej piąty, odblokowujemy unikalne zdolności naszej konkretnej tutaj korporacji. To na przykład poziom pierwszy możesz zignorować ograniczenia przylegania płytek, możesz przechowywać zbiorowiska biomasy, czyli te do umieszczenia na końcu gry, czy nie musimy ich od razu kłaść i możemy je sobie układać na końcu gry. I to odblokowujemy. I mamy te 5 torów i w zależności od tego, jaki kafelek dołożymy, na tych torach będziemy awansować. Dlatego, że jak zwrócicie uwagę, każdy z tych kafelków ma najczęściej, znaczy nie najczęściej, tylko zawsze dwa rodzaje terenu. Ten ma na przykład zielony, czyli biomasę, i szary, czyli technologię. Jeśli weźmiemy ten kafelek i dołożymy go gdzieś na naszą planszetkę, na przykład w ten sposób, awansujemy na torze zielonym i awansujemy na torze technologii. Kiedy dołożymy ten kafelek do naszej planszetki, obracamy sobie tą tortownicę. W trybie solo obracamy o jeden obrót. Jeśli gracie tam od 3 do 6 osób, to przekazujecie znacznik pierwszego gracza kolejnej osobie i wtedy ona obraca sobie tą tortownicę według siebie, a i wszyscy inni gracze dobierają z tych części tego plastikowego podajnika, które wskazują jakby na ich osobę. Jeśli gracie w dwie osoby, to też obracacie o jeden. Tam są jakby różne warianty, ale w każdym razie chodzi o to, że kiedy dołożycie kafelek, ta tortownica w taki czy inny sposób będzie obrócona i dokładacie kafelek kolejny. I tak to wygląda. Dokładacie te kafelki do waszej planety. Zasada jest taka, że jeśli planeta jest pusta, nie ma żadnego kafelka, pierwszy musicie dołożyć gdzieś na krawędzi, a potem każdy kolejny kafelek musi się stykać już z kafelkiem istniejącym, chyba że wasza korporacja daje jakieś dodatkowe bonusy, typu na przykład ta mówi, że możesz ignorować ograniczenia przylegania płytek, czyli możemy w przypadku tej cywilizacji sobie te płytki kłaść jak chcemy. Gra się kończy, kiedy jeden z graczy już nie może dołożyć żadnego kafelka, albo kiedy w jednej takiej części tego podajnika nie byłoby żadnych kafelków, czyli na przykład jeśli tych kafelków by nie było i tych kafelków by nie było, taka sytuacja, gra też automatycznie się skończy. Czyli jeśli w tym wewnętrznym i zewnętrznym kręgu w jednej takiej fragmencie nie ma żadnych kafelków, gra się kończy. No i na końcu podliczamy te punkty, podliczamy punkty za tory, na których doszliśmy, za zebrane kapsuły, za zebrane meteoryty, za wiersze i kolumny, te, w których mamy wszystkie pola wypełnione i nie ma tam meteorytów. Dochodzą w grze są jeszcze cele. Mamy takie cele sąsiadujące albo cele indywidualne. Cele indywidualne używamy raczej w grze solo, cele sąsiadujące używamy w grze wieloosobowej. To są takie cele, które dajemy między planetami różnych graczy. I na przykład tutaj piszę, że posiadaj najwięcej zasobów biomasy na krawędzi swojej planety. Jeśli faktycznie mamy najwięcej, dostaniemy 5 punktów, jeśli jest remis, dostajemy 2 punkty. Z drugiej strony mamy cele indywidualne. Jeśli gramy solo, no to wtedy mamy takie cele, które po prostu punktują nam za zrobienie konkretnej rzeczy. Ta gra w ogóle ma takie coś, że można sobie tą rozgrywkę modyfikować, bo po pierwsze, tak jak mówię, mamy planety te typowe, mamy planety asymetryczne, mamy korporacje zwykłe, mamy korporacje asymetryczne. Możemy grać w trybie wieloosobowym, jeśli gramy, no to mamy po prostu te cele sąsiadujące. Też w instrukcji jest napisane, jak je dajemy. Jeśli gramy w dwie osoby, dajemy 3 między planetami obu graczy. Od 3 do 6 graczy dajemy po jednym takim celu pomiędzy po prostu poszczególnymi planetami graczy. Ale do gry wieloosobowej również możemy sobie te cele indywidualne dołożyć i każdy gracz ma taki swój cel indywidualny. Mamy jeszcze taką talię wydarzeń. Mamy wydarzenia czerwone, pomarańczowe i jakby zielone, takie alarmy. Tworząc taką talię wydarzeń, jeśli chcemy z nią grać, bierzemy 20 kart z tej talii. W trybie wieloosobowym dodajemy takie karty, jakie uważamy, czy czerwone, zielone, niebieskie. Im więcej czerwonych, tym gra będzie trudniejsza. I na początku każdej tury jedną taką kartę wydarzenia odkrywamy i patrzymy, co się na niej jakby dzieje. Talia wydarzeń zawsze liczy 20 kart, trzeba sobie 20 kart z tych wszystkich wybrać. Jeśli gramy z wydarzeniami, to one są też pewnym licznikiem gry, dlatego że jeśli ta talia się wyczerpie, to jest to kolejny warunek końca gry, czyli nie tylko kiedy już nie możemy dołożyć kafelka albo się skończą kafelki w tortownicy, ale również kiedy kończy się talia wydarzeń, odpala się koniec gry. Te karty tych technologii, które możemy sobie tutaj cywilizacji pozyskać, ich jest też dużo, dużo więcej, więc w każdej grze też będziecie mieli po prostu inne te karty pierwszego, drugiego, czwartego poziomu, trzeciego, czwartego, więc jest ich sporo, więc mamy sporo kart technologii, sporo kart różnych celów, różne mamy korporacje, różne mamy planety. Jeśli chodzi o rozgrywkę solo, to wygląda to praktycznie identycznie. Bierzemy planetę, bierzemy planszetkę korporacji, musimy sobie tworzyć talię wydarzeń. Ta talia wydarzeń też będzie miała 20 kart. I na końcu gry musimy zdobyć 60 punktów. I w instrukcji jest napisane też, w zależności od tego, jakie wydarzenia sobie dobierzemy, im więcej tam czerwonych, czy pomarańczowych, czy zielonych, to te 60 punktów, które musimy zdobyć, będzie zmodyfikowane albo w jedną, albo w drugą stronę. Jeśli talia wydarzeń będzie miała bardzo dużo czerwonych kart, to tych punktów na końcu musimy zdobyć mniej niż 60, żeby wygrać. Jeśli damy sobie dużo takich kart zielonych czy pomarańczowych, które ułatwiają rozgrywkę, będziemy musieli zdobyć tych punktów zwycięstwa więcej niż 60. W instrukcji jest tabelka, która to mówi.
Po dobraniu w trybie solo kafelka obracamy tą tortownicę o jeden taki, no nie obrót, ale o jeden fragment i dobieramy kafelek, znowu dokładamy. Na początku oczywiście odkrywamy kartę wydarzenia, potem dokładamy kafelek, znowu obracamy, dobieramy kartę wydarzenia, dokładamy kafelek i tak sobie po prostu gramy, awansując na tych torach i starając się zdobyć jak najwięcej punktów zwycięstwa. I tak jak mówiłem, są warianty, że w trybie wielosobowym możecie grać z wydarzeniami, możecie grać z tymi celami indywidualnymi, do wyboru, do koloru. Tak wygląda rozgrywka w Niezbadaną Planetę. Dobra, mam swój zeszyt plusów, minusów. Plusy Niezbadanej Planety. Banalne zasady. Macie w swojej turze dwa kafelki do wyboru, bierzecie jeden z nich, dokładacie do swojej planety i awansujecie na odpowiednich torach. To wszystko. Więc zasady da się komuś wytłumaczyć dosłownie w minutę. No oczywiście są tam jakieś niuanse, jak działa konkretna korporacja i troszeczkę trzeba wytłumaczyć no, komuś pewnie, jakie rodzaje mamy tych terenów i jak awansować na torach, ale ogólnie zasady są bardzo, bardzo banalne. Duża regrywalność. Mamy z jednej strony te typowe standardowe planety i typowe standardowe korporacje, ale z drugiej strony mamy 6 asymetrycznych korporacji i 6 asymetrycznych planet, więc regrywalność jest spora, nawet jeśli byście grali raz każdą planetą i korporacją, no to tych kombinacji jest naprawdę dużo, więc regrywalność jest spora, mamy dużo kart celów, tych indywidualnych, tych takich do gry wieloosobowej, mamy talię wydarzeń, różne kafelki cywilizacji, te karty cywilizacji, które możemy zdobywać podczas gry, <clears throat> korporacje planety, regrywalność jest bardzo spora. Kolejna rzecz, szybki setup. Oczywiście tam jest troszeczkę woreczków strunowych, bo tam trzeba znaczniki kapsuł ratunkowych i meteorów mieć tam w woreczkach, no bo na to nie ma żadnego insertu, ale dzięki temu podajnikowi, tej tortownicy okrągłej jest to bardzo szybkie, bo wyciągamy ją na stół. Zbierając grę po poprzedniej rozgrywce już sobie można to jakoś przetasować, więc jakby zaczynając nową rozgrywkę, wyciągacie ją na stół, obracacie sobie losowo, każdemu dajecie graczowi planszetkę korporacji planety i właściwie możecie zacząć grać, więc setup jest bardzo, bardzo szybki. Mimo tego, co mówiłem, czyli banalne zasady, proste zasady, szybki setup, gra nie jest banalna, trzeba trochę pokombinować, każda planeta ma swoje zasady. Jeśli chcecie na tych torach odpowiednio awansować i spełnić w grze solo odpowiednią liczbę punktów, a w grze wieloosobowej zdobyć tych punktów po prostu jak najwięcej, no to trzeba kombinować. Nie zawsze te kafelki, które nam tutaj podejdą, akurat na tej tortownicy się znajdą przed nami, nam idealnie pasują. Także mimo tej prostoty jest fajne jakby kombinowanie, kminienie, móżdżenie, także to jest taki typ gry, którą łatwo komuś wytłumaczyć, łatwo się nauczyć zasad, ale pozwala sobie fajnie pokombinować. Jakie są minusy? Wizualnie ta gra jest taka sobie, no mnie Niezbadana Planeta nie oczarowała, ani jeśli chodzi o te kafelki, grafiki na kartach, no jest taka sobie, trochę przypomina mi Terraformację Marsa, no nie jest to najładniejsza gra, w jaką grałem.
Druga rzecz, żeby mieć lepsze planszetki, te takie wielowarstwowe, trzeba kupić dodatek, czyli ten pakiet rozszerzeń, z tego co pamiętam. I tutaj cena robi się już trochę spora, bo gra podstawowa kosztuje około 2,5 stówy, pakiet rozszerzeń kolejny tam 150, czyli robi się już tego prawie 400 zł za taką trochę abstrakcyjną grę logiczną na godzinkę grania i to jest trochę dużo. Te planszetki zwykłe, które są, no nie przeszkadzają jakoś specjalnie, bo tam mam raptem 5 torów, po których przesuwamy te kosteczki, no ale jeśli szturchniecie w nie, no to się Wam rozsypie po stole. Więc jeśli chcecie mieć te lepsze komponenty i trochę więcej planet i korporacji, bo ten dodatek też je dodaje, no to musicie mieć tą grę z dodatkiem, a tutaj cena robi się spora. Kolejny minus, ta cała tortownica okrągła na te kafelki nie wchodzi do końca do pudełka. Wiem, że to jest jakiś problem powszechny bardziej, bo na BGG ludzie też pisali i to nie jest tylko w moim egzemplarzu, ale chyba we wszystkich aktualnego druku, że jeśli chcielibyście ją położyć na samym dole pudełka, to ona Wam trochę nie wejdzie, bo pudełko będzie rozpierać za bardzo na boki, ona jest troszeczkę za duża. Ja robię to tak, że po prostu na dno pudełka wkładam planszetki, cywilizacje, karty, notesiki punktacji, wszystkie znaczniki i tą okrągłą tortownicę kładę jakby na samej górze, żeby była jak najbliżej wieczka pudełka i wtedy jakoś to wszystko się zamyka. No ale to jest jakiś taki trochę minus, bo to pudełko jest całe takie rozepchane. I tak, z takich rzeczy no ani plus, ani minus, no jest to taki typowy abstrakt, taka sucha gra, no nie ma takiej fabuły, czegoś takiego. Gra po prostu logiczna, łamigłówkowa, jeśli lubicie takie różne, nie wiem, Azule, Kaskadie, gry, gdzie trzeba coś pokombinować, lubicie Tetrisa, lubicie science fiction, no to gra będzie idealna dla Was, jeśli szukacie czegoś z jakąś tam głębią, fabułą, nie wiem, czymś tam więcej, to nie. No to jest taki po prostu abstrakcik, rozkładacie, jak gracie solo, to w pół godziny spokojnie jesteście w stanie pyknąć, bo macie tam 20 tur, no bierzecie kafelek, dokładacie, bierzecie kafelek, dokładacie, bierzecie, dokładacie, 30-40 minut max, także gra się super szybko, ale jest to, mówię, no taki po prostu typowy abstrakt, mimo dużego pudełka, jakiś tam rakiet na pudełku, nastawcie się, że to jest taka logiczna gra. No i solo jest po prostu na punkty. Ta gra w ogóle sama w sobie i tak nie ma żadnej praktycznej interakcji między graczami. Jeśli gracie w 6 osób, każdy ma swoje planszetki, sobie układa sam planetę, to tyle tylko, że może Wam zabrać akurat jakiś kafelek z tego podajnika okrągłego, którym Wy moglibyście chcieć, ale no to szansa jest raczej mała i ciężko grać złośliwie na innych graczy. No i tylko tyle, że na końcu w grze wieloosobowej macie te karty celów pomiędzy waszymi planetami a planetami innych graczy i tam możecie jakieś jeszcze dodatkowe punkty zdobyć, jeśli macie lepszą planetę niż wasz jakiś inny współgracz, ale ogólnie interakcji za dużo tutaj nie ma, więc to jest taka gra, gdzie gracie więcej osób i tak sobie gracie w solo, no ale grając solo musicie porównać wyniki po prostu z tabelką. 60 to jest bazowy wynik, w zależności od tego, jakie wydarzenia dobierzecie, albo ten wynik będzie wyższy albo niższy, który musicie osiągnąć, ale gracie na punkty, no nie macie tutaj żadnej automy, aczkolwiek tak jak mówię, od gry wielosobowej i tak to się wiele nie różni, bo każdy sobie tą planetę układa. Niezbadana Planeta, jedna z fajniejszych gier tetrisowatych, w które grałem. Fajny, fajny, logiczny taki abstrakt, proste, banalne zasady. No tematyka science fiction jest taka specyficzna, na przykład, no nie wiem, czy każdemu by pasowała. Nie widzę trochę, żebym na przykład z moją mamą grał w tą grę, a ona na przykład lubi, nie wiem, Azule, Sagrady, więc tutaj ta tematyka science fiction może nie do każdego trafić, ale ogólnie bardzo fajna gra logiczna z bardzo prostymi, banalnymi zasadami, dużą regrywalnością. Czy pakiet rozszerzeń, ten pakiet ulepszeń kupywać, ciężko mi Wam doradzić. No, ta gra 2,5 stówy za taki abstrakt już nie jest małą ceną, no mimo fajnego wykonania w postaci tego plastikowego podajnika. No, z dodatkiem 400, no to zależy, jak Wam się spodoba, ale w każdym razie podstawka spokojnie jest grą kompletną, regrywalną, ma dużo zawartości, więc na razie możecie spokojnie sobie moim zdaniem kupić podstawkę, jeśli ta gra Was interesuje i zaczekać i zobaczyć, czy potrzebujecie tych dwuwarstwowych planszetek, czy potrzebujecie dodatkowych tam planet, czy jeszcze tych dwóch chyba dodatkowych korporacji, ale to, co dostajecie w tym pudełku, jest jakby kompletnym produktem, jest tego dużo, dużo tutaj grania i regrywalności. Więc jeśli takie gry lubicie, to szczerze Wam polecam, bo gra się bardzo, bardzo fajnie i przyjemnie. To tyle, jeśli chodzi o Niezbadaną Planetę. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał, zasubskrybujcie mój kanał, odwiedźcie mnie na Facebooku, Twitterze, Instagramie, też zachęcam. Dzięki, do następnego razu, cześć.